W drodze do butelkomatu.
Szli tędy ludzie biedni, prości, bez przeznaczenia, bez przyszłości. Widziałem ich.
To zaczynamy. A to są paragony. Wszystkie. Razem według mnie 73 zł. Jeśli się nie pomyliłem. Za butelki bez etykiet. Po czym poznać, że butelka bez etykiety jest zwrotna? No to mamy przykłady. No jest taka butelka z takim oznaczeniem na dole. Tyskie, browary książęce i z takimi koronami tutaj na górze. No to są butelki zwrotne. Tu mamy drugą taką. Książęce 1600, Tyskie i tak dalej. No wiadomo, to jest taka sama butelka, podobna. Butelka z takimi, że tak powiem, no nie wiem, jak to nazwać w ogóle, z takimi wypustkami okrągłymi. To są butelki po Lechu i one mają też takie znaczki, prawda? Tu jest na tym znaczku, co tam jest? Dwa koziołki. No powiedzmy, że dwa koziołki. Tu mamy butelkę, która ma na dole różne napisy i tutaj widać te literki Z, ZGB, tak? Żywiecka Grupa Browarnicza, czy coś takiego, czy Żywiec Grupa Browarów. ZGB. I to też są butelki zwrotne, ale to słabo widać. I jeszcze pokażę jedną butelkę, która jest zwrotna. To jest taka butelka, która na dole ma napis Okocim. To są butelki zwrotne. No nie tylko oczywiście, nie tylko. Dobrze też wiedzieć, jakie butelki nie są zwrotne.
Butelki nieprzyjęte z etykietami, w tym specjal, jak tu czytamy, butelka zwrotna. Widocznie w Kauflandzie tego nie sprzedają. Widocznie w Kauflandzie tego nie sprzedają, więc nie można zwrócić. Tak samo zwierzynieckie. Butelka zwrotna. Gdzie je można zatem zwrócić? Zapewne tam, gdzie są sprzedawane. Z paragonem prawdopodobnie, albo na wymianę, nie wiem zresztą. No, już nie będę podejmował dalej zabawy z tymi butelkami. No, trochę szkoda, ale co by tu powiedzieć. 84,50 łącznie, czyli tych butelek było 169 w sumie. I zamieniłem te butelki na <laughs> towary, w tym głównie na drożdże. A teraz idę na koncert zespołu metalowego. A Państwu życzę, jak to się mówi,